Porozmawiamy sobie dzisiaj o świętej, która jest bliżej naszych czasów, o świętej dwudziestego wieku. Joanna Beretta Molla urodziła się w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku w dość pobożnej, wykształconej rodzinie. Już jako nastolatka myślała o pracy misyjnej i bardzo angażowała się w akcję katolicką. Z sukcesem zdała na medycynę i bardzo angażowała się w swoją naukę. Mówi się, że w momentach, kiedy ktoś źle mówił o profesorach czy ich obrażał, ona stopowała tą osobę i stawiała ją mocno do pionu. Po skończeniu studiów Joanna wybrała pediatrię. Pomagała najmłodszym w szpitalu, ale i też wolontaryjnie w placówkach przedszkolnych i żłobkach. Sama, kiedy zakochała się i wyszła za mąż za Piotra, urodziła trójkę dzieci. Podczas czwartej ciąży u Joanny nastąpiły komplikacje. Potrzebna była operacja, która mogła zaszkodzić zdrowiu i życiu jej dziecka. Joanna postanowiła donosić ciążę do końca i niestety po urodzeniu dziecka zmarła. Była jednak do końca swoich dni szczęśliwa i zadowolona ze swojego wyboru. Do końca cieszyła się tym, że miała takie, a nie inne życie. Mówi się, że w jej oczach było widać spokój i równowagę. Była bardzo gorliwą katoliczką, ale jednocześnie doceniała drugiego człowieka i podchodziła do niego z szacunkiem. Była też bardzo dobrą żoną, zakochaną w swoim mężu. Dostępne są ich listy, w których widać bardzo wiele miłości, szacunku i oddania. Oto jeden z nich. Mój najdroższy Piotrze, oto minęła noc i połowa dnia bez mojego najukochańszego Piotra. Jednak jesteś przy mnie ciągle obecny i towarzyszę Ci chwila po chwili w tej długiej podróży. Wczoraj wieczorem, wracając z Magenta, wstąpiłam do Twoich, aby ich uspokoić oraz zanieść Twe pozdrowienia. Potem, zjadłszy kolację moich, poszłam z Zitą do naszego kościółka. Piotrze, powiesz pewnie, że przesadzam. Jaka to pustka i smutek nie widzieć Ciebie. Natychmiast zabrałam się do pisania życzeń bożonarodzeniowych dla wszystkich. Oczekiwałam na drugie wiadomości w T V, lecz mój Piotr nie ukazał się na ekranie telewizyjnym. Potem różaniec, modlitwa za naszą rodzinę i z moim drogim skarbem w sercu oraz w myślach zasnęłam. Miałam nadzieję wstać na mszę świętą o szóstej. Tymczasem zgaduj, kto mnie zbudził. Twoja sympatyczna syrena.
I w ten oto sposób pojechałam wraz z Zitą do Magenta. Uczestniczyłam we mszy świętej o ósmej trzydzieści. Następnie poszłam odebrać Luci i z Zitą wróciłam do Ponte Nuovo. Luci, bardzo szczęśliwa, przyszła ze swoją piżamką i zatrzyma się dzień, a potem zmieni się z Marią Wittorią. Jak więc widzisz, towarzystwa mi nie brakuje. Ty zaś jednak jedziesz do zimnej Szwecji sam, samiuteńki. Piotrze, ubieraj się ciepło i zbytnio nie forsuj. O, żebym była pomocna w Twej pracy. A tymczasem nie mogę uczynić nic innego, jak tylko prosić Pana, by Cię stale miał w opiece i pomagał Ci. Mój Piotrze, jestem tak szczęśliwa, że Cię kocham, a Ty mi tę miłość odwzajemniasz. I zrobię wszystko, abyś mógł mieć we mnie żoneczkę dobrą, czułą, wyrozumiałą i zawsze uśmiechniętą. Gorące, gorące całusy i najczulsze uściski od Twojej Joanny. Jak widać, Joanna była osobą bardzo czułą i wrażliwą. Jednak nie ustępowała w staraniach, aby uczynić swoich bliskich szczęśliwymi. Jest idealną patronką na dzisiejsze czasy, ponieważ światu potrzeba więcej czułości, więcej miłości, więcej spojrzenia na drugiego człowieka jak na kogoś wartościowego.